Cześć, dzisiaj od rana lecimy Chryslerkiem. Mamy już swój plan na dzisiaj. Musimy zawieźć dwa laptopy, które będą w garażu. Jeden taki malutki do środka, do samochodu, do badania różnych rzeczy. Drugi do, na biurku, w którym będziemy robili jakieś projekty, jakieś pierdoły. On trafi do naszego biura. Oczywiście jak skończymy ten garaż, to będzie ładne, piękne biuro. Będzie tak fajnie, pokażemy, pochwalimy się. Co będziemy, Maciuś, dzisiaj robić?
No powiem ci, plan jest zacny. Gdzieś aż dziesięć podpunktów, a siedzimy piętnaście minut razem, nie? <laughs>
<laughs> Godzina niecała ósma.
A my już mamy cały dzień, nie?
Mamy już cały plan dnia, który zostanie nagrany. Tak z ciekawości powiem wam jeszcze, że samochody, motocykle i wszelkie różne motoryzacyjne rzeczy to będzie tylko taki główny cel. Ale to nie będzie jedyny cel. My chcemy robić bardzo dużo rzeczy, my jesteśmy uzależnieni od adrenaliny. Ja wpadłem na taki pomysł, że może na przykład skoczymy ze spadochronu. Nigdy jeszcze nie skakałem. Bardzo, tutaj bardzo blisko mamy lotnisko ultralekkich samolotów.
Małej wysokości.
Myślę na przykład polecieć i sobie polatać czymś takim. Byłem tam ze szwagrem, wypytałem, jak to wygląda. dwanaście tysięcy złotych wygląda cały kurs. Ale mało tego, nie trzeba płacić z góry, można sobie wylatywać po czterysta złotych jeden lot. Jak wylecisz dwanaście tysięcy, wtedy cały kurs jest twój, masz certyfikat, jesteś pilotem ultralekkiego samolotu. Mam lęk wysokości, chciałbym się sprawdzić, polecieć. Będziesz, Maciuś, tam ze mną?
No jasne, będę, lat...
A może ty też przelecisz?
będę latał z tobą, jak zawsze.
<laughs> Polecimy, polecimy obaj, zobaczymy, co to z tego wyjdzie.
No, tylko nie wiem, czy się nie zesram.
<laughs> Jak się posramy, to razem będą jaja. Etap został zakończony. Nie robimy dzisiaj list, lecimy robić garaż. E, muszę zasuwać na pocztę, ponieważ pocztowy nie przywiózł mi stożka do mojej B M ki. Lecę po dolocik. Będziemy go dzisiaj montować. Może się uda jeszcze dzisiaj kolektor wydechowy założyć i wydech, ale nie wiem, bo musimy dokopać tą dziurę do końca, bo tak jak wczoraj mówiłem, nie dokończyliśmy.
Zobaczymy.
No i co? Trzeba maseczkę założyć, moją ukochaną i ulubioną rzecz. <laughs> Przygotowani do operacji?
Operacja B M K. Idziemy właśnie na Ojom.
<laughs>
Żeby... Chyba.
A co ty tam niesiesz, Maciuś?
Tam nie wiem, ty święty Mikołaj.
Co ty tam niesiesz?
Święty Mikołaj przy, przysłał dystanse.
I co?
I wy... I wy...
Okazało się, że są jeszcze dystanse dla Maciusia do Maciusia B M-y.
No.
Więc będziemy cieli nadkola i będziemy zakładali poszerzenia. Dobra, zdejmuję tę bandycką maskę.
No.
<laughs> Jak ja go lubię. Jedziemy nabić tą butlę i tak sobie rozmawiamy. Maciuś ma jutro egzamin na prawo jazdy.
No.
I właśnie się śmiejemy, bo pojechał do Sieradza zdawać. Podobno tam jest łatwiej, większa zdawalność. Ja zdawałem w Skierniewicach, tak?
Jeszcze na moje otwarcie zrobili wczoraj rondo, kurwa, nie? Co nie było półtora roku otwarte.
Więc...
No wczoraj na tym placyku koleś do mnie mówi: dawaj, zobaczymy, co potrafisz na tym placyku, co ci Jacek nauczył. To wsiadam. Kręcę, a później do mnie wysiada. Czy ty miałeś jakiś problem z rękawem? To powiedziałem, że tylko jak mi się podwinął, nie? <laughs>
Ostatnio jak byliśmy polatać Maciusia A B M-ką, coś nam się dziwnie zgrzała, troszkę straciła moc. Nie wiemy zupełnie co, jeździliśmy na gazie, obwiniliśmy gaz, no ale dla pewności właśnie podjechaliśmy, wzięliśmy sobie takie małe urządzonko, sprawdzimy, czy to na pewno pierdoła, czy to będzie coś poważniejszego. Idę z laptopami. Zbieramy wszystko co nasze, oddajemy mojej żonce autko, już ci pomagam.
Ej, stary, ja się zabiorę, nie? Jakby, jakbym z Obi wrócił, kurwa.
Daj no mnie to.
Stary, ty tam masz ten, butlę, kurwa.
A, ja jeszcze butlę mam, no tak.
Zatrzymaj, zatrzymaj, kurwa.
Właśnie, właśnie wyjebało nam z węża. Mam. Co zrobiłeś, kurwa?
Ale się zajebałem w taczkę, nie masz, no?
No. No. Zobaczcie, jak zapierdzieliliśmy fury. Jedna to tam już pokazała. Druga. <laughs> Cały zarąbany. Co, garaż już jest ogarnięty. W sensie kanał. Tutaj już mamy wysypane. Chcemy sobie zrobić tu wjazd, bo przecież te niskie kozy to one nawet nie mają szans, żeby tu wjeżdżać. Będziemy mieli takie cuda niewięte. Ale patrzcie, jest już kanał. Mamy to. To co, mamy tu jeszcze bałagan, już trochę lepiej ogarnięte. Idziemy teraz, bierzemy się za Maciusia autko. Jak obiecaliśmy, jak skończymy kanał, jeszcze nie jest do końca skończony, wiadomo, jeszcze dużo przed nami pracy, wylewka, kanał, jeszcze jest co robić, ale musimy od tego odpocząć. Idziemy się pobawić. Dobra, najpierw zrobimy jedną stronę, potem się przestawimy i już.
Dobra, to się sunąć bardziej na lewo czy na prawo?
Dobrze jest. Idziemy w tym momencie cieli nadkola. Zakładali plastikowe poszerzenia, dystanse. No i Maciuś chce na razie zostawić tą felgę na dystansach i na poszerzeniach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ostatniej jeździe zgrzało się, coś zaczęło z niego pierdzielić.
Popierdoliłem się tego.
Mamy tutaj taki preparacik, zobaczymy, co to nam.
Taki preparat. Spróbujemy, nie?
Zaraz się dowiemy. Kurde, Majka nam zabrała Chryslerka. Mamy B M-ą naszą.
Zaraz będziemy.
Bo się okazało,
Że nie mam śrub.
że nie mamy śrub do dystansów i musimy w międzyczasie zapierdzielać. Dobra. Mamy już, mamy wszystko, kurwa, to dzieciaczki, to nie będziemy ich straszyć. To że...
<laughs> Nie ma co tam straszyć ludzi.
Jak się to jedzie?
Nieważne. A, mistrzostwo!
Pytałem. No i co, pora na jedzonko.
Wypada reszka, raz wypada orzeł.
Dwa razy pada orzeł! Kurwa, nie mogę. Latająca mewa, kurwa. Bat, Batmobil. A śrubka jeszcze jest, wiesz, miałem.
Mhm. I co?
Ładowany kawał dobry dnia.
Zrobiliśmy dzisiaj kawał dobrej roboty. Założyliśmy dystanse, okazało się, że nam nie pasują i nie wiemy na razie jeszcze czemu.
No. Bo ja nie mam oryginalnej B M ki.
Jutro się...
<laughs>
Zobaczymy jutro, o co chodzi. Troszkę rozstaw jakby nie pasuje, ale pasuje, ale nie do końca.
Albo my jesteśmy zjebani już po senior.
Zobaczymy. No może tak być, że to już po prostu przesilenie mózgowe.
To też jest przypuszczalne. Ja już też myślę o tym egzaminie.
Właśnie, Maciuś jutro ma egzamin od rana. Zobaczymy, co to z tego będzie. Ja myślę, że będzie dobrze.
Upierdolisz. <laughs>
<laughs>